No cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny owad. Jak sami widzicie. Do końca nie wiem, co to miało być. Jakaś osa, pszczoła, albo motyl, albo nawet chyba mucha. Nie potrafiłem się domyśleć dokładnie, ale konstrukcyjnie bardzo fajna zabawka. Bardzo fajnie się to konstruowało, budowało. Ważne, że nie mamy tu naklejek, tylko nadruki w cenie za dwa pięćdziesiąt. To już jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o same klocki i plastik, z jakiego są wykonane, jest to plastik bardzo fajnej jakości. Naprawdę muszę tu pochwalić, że takiej jakości plastik w takich pieniądzach, no to już jest coś. Sama konstrukcja też jest dość prosta, choć może nie dla każdego tak wyglądać. Instrukcja bardzo fajnie nas prowadzi przez wszystkie etapy budowy. Wszystkie elementy bardzo łatwo się montuje, więc zabawy jest co niemiara. A że zestaw jest mały, jeżeli chodzi o pudełko i tani, to można zawsze kupić kilka tych zestawów i z nich coś innego jeszcze zbudować. Bardzo fajna alternatywa dla większych zestawów, jeżeli chcemy jakieś elementy. Tutaj akurat wszystkie klocki fajnie do siebie pasują, więc można je wykorzystać później do jakichś innych konstrukcji. No co na pewno u mnie się bardzo szybko wydarzy, bo zbudowane wcześniej konstrukcje bardzo szybko przestają istnieć i tworzone są nowe. Zestaw polecam. Warto rozejrzeć się po sklepach za pięć złotych i u Chińczyków i znaleźć coś dla siebie. Niekoniecznie z owadów ani zwierząt, bo jest dużo fajnych zestawów niewielkich z ciekawymi konstrukcjami. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!